Momencie, kiedy dowiadujemy się, że jesteśmy w ciąży, odstawiamy wszelkiego rodzaju retinoidy. Zakres stosowania leków, czy przeciwgrzybiczych, czy właśnie antybiotykoterapii, jeżeli trzeba byłoby ją włączyć po takim zakażeniu, mamy bardzo mocno ograniczony. Mamy badania, które podkreślają, że podczas zabiegów endermologii pobudzamy nasz układ hormonalny, tym samym obniżamy kortyzol, a podwyższamy poziom serotoniny.
Jak dobrać odpowiednią pielęgnację w ciąży? Jakich kosmetyków używać, a jakich unikać? O tym porozmawiamy dziś z Dagmarą Nowak-Barańską, kosmetologiem. Witam.
Dzień dobry.
Takim słowem wstępu, jak dobrać pielęgnację w ciąży tak odpowiednio?
Przede wszystkim nie zwariować, nie dać się tutaj wpaść w ten wir takiej eliminacji wszystkich składników aktywnych nagle ze swojej pielęgnacji, nie wywracać swojej rutyny pielęgnacyjnej do góry nogami, ale rzeczywiście przeanalizować te składniki aktywne, które stosujemy na co dzień, bo jest grupa, których powinniśmy wyeliminować z naszej codziennej rutyny pielęgnacyjnej. No i tutaj możemy się wspomóc sztuczną inteligencją, źródłami internetowymi albo po prostu konsultacją ze swoim kosmetologiem.
No i teraz właśnie będziemy konsultować różne przypadki i takie główne dylematy przyszłych mam. Jednym z nich jest farbowanie włosów w ciąży. Zrobiliśmy na ten temat sondę, zobaczcie ją.
Dzień dobry, czy w ciąży możemy farbować włosy?
Nie wiem, ja nie farbowałam, jak byłam w ciąży.
Jestem za naturalnością, natomiast wydaje mi się, że nie ma przeciwwskazań.
Dobra. A jakimi kosmetykami?
No ja bym wybrała takie jak najbardziej polecane, naturalne dla kobiet. Ale wiecie, to już nie mój wiek. <laughs> Już jestem na emeryturze ciążowej. Natomiast jak kobieta chce wyglądać dobrze, to dlaczego ma tego nie robić? Tylko żeby sobie wybrała takie, jest taka dostępność, takie kosmetyki, które będą jak najbardziej bezpieczne dla niej i dla dziecka.
Tak.
Dobra, a jakimi środkami?
No naturalnymi chyba. No, nie można robić tych. Zapomniałem nazwy, kiedyś o tym mówiła, ale jakaś taka farba, która jest taka do krwi przychodzi.
Okej.
Była jakaś taka farba taka, zapomniałem.
Tak, a dlaczego nie?
A nie wiem, a jakimi kosmetykami?
No jeżeli ja bym miała farbować w ciąży włosy, to pewnie bym się udała do fryzjera, żeby profesjonalnymi to zrobić.
Możemy.
A jakimi środkami?
Wszystkimi.
Nie wiem.
Możemy.
Tak? A jakimi środkami?
Jak najbardziej naturalnymi, myślę.
To teraz okiem kosmetologa, jak odpowiemy na te pytanie?
Tutaj na pewno powinnyśmy się zapytać również fryzjerów, bo branża jednak kosmetologiczna różni się od fryzjerskiej, natomiast z mojego punktu widzenia absolutnie nie ma przeciwwskazań, dlatego że farba nie ma możliwości przedostania się do krwiobiegu, to są za duże cząsteczki i tutaj raczej powinno nas stresować ewentualne wdychanie oparów z środków chemicznych używanych przy stylizacjach włosów, na przykład przy trwałej ondulacji, tak?
czy też przy jakimś keratynowym prostowaniu włosów. Tego akurat bym nie robiła ze względu właśnie na używanie często środków drażniących, chociażby formaldehydu, tak, bardzo, bardzo często przy takiego typu zabiegach. Natomiast samo farbowanie absolutnie jak najbardziej tak. Myślę, że warto tutaj zainwestować jednak w profesjonalną usługę, tak żeby te farby były dobrane do potrzeb naszej skóry głowy oraz do struktury naszych włosów, ale na pewno nie będzie miało to wpływu na nasze dziecko.
W sądzie pojawił się taki temat naturalne farby do włosów. To już nie pomijmy te farby do włosów, ale skupmy się na tych naturalnych składnikach. Czy one rzeczywiście w ciąży będą lepsze i bezpieczniejsze? Bo słyszałam też często takie opinie, że te naturalne składniki paradoksalnie częściej nas na przykład uczulają.
Tak, i to bardzo dobre zdanie, dobra opinia, dlatego że często mylimy kosmetyki naturalne, czyli jako sam produkt naturalny, mówiąc o składniku aktywnym, typu olejki, oleje, tak, z kosmetykami naturalnymi. I tutaj ja jestem akurat zwolennikiem wybierania produktów, które są albo dedykowane grupie, jaką są przyszłe mamy, i coraz więcej naszych polskich, rodzimych firm kosmetycznych wypuszcza na rynek linie, które są przetestowane i przebadane dla przyszłych mam, oraz pozostawienie się właśnie w tej pielęgnacji, którą już znamy, czyli żeby w tym okresie ciąży nie testować na sobie składników supernaturalnych, o których wspominasz, w momencie, kiedy cały czas nasza pielęgnacja opierała się o mniej naturalne produkty. Trzeba bardzo uważać zdecydowanie na olejki eteryczne, które w wielu kosmetykach naturalnych występują, chociażby szałwia, rozmaryn czy bardzo popularny jaśmin, dlatego że one mogą być hormonozależne i mogą wpływać na układ nasz hormonalny, więc tutaj szczególnie przy trzecim trymestrze ciąży mogą co niektóre powodować przyspieszenie wywołania skurczy, więc trzeba na to bardzo uważać. Natomiast absolutny game changer i must have każdej przyszłej mamy już od pierwszego dnia, kiedy dowie się, że jest w ciąży, to są oleje. I tutaj na oleje absolutnie bym postawiła w pielęgnacji, ponieważ bardzo często skóra w ciąży ze względu na podwyższony poziom progesteronu będzie nam się mocno wysuszała, na ciele szczególnie. Może dochodzić wręcz do takich działań w kierunku atopii, występowania atopii, więc tutaj oleje będą bardzo ładnie zabezpieczały nam płaszcz hydrolipidowy, czyli taką naszą powłokę, która jest na skórze, która chroni nas przed tak zwaną ucieczką TEF, czyli transepidermalnej ucieczki wody z naszego naskórka, powodując takie nieestetyczne łuszczenie się właśnie wręcz w kierunku tych występowania zmian atopowych. I tutaj oleje świetnie wkomponują się w ten nasz płaszcz, zabezpieczą naszą skórę A jednocześnie będą bardzo mocno wpływać na elastyczność naszej skóry, która niestety zaraz wraz z rozwojem naszej ciąży będzie poddana bardzo dużej próbie, ponieważ nasze włókna kolagenowe, elastynowe będą musiały się rozciągnąć, a z tą rozciągliwością tych włókien jest niestety bardzo różnie. Co prawda kolagen i elastyna mają szansę w niewielkich procentach zmienić i wydłużyć swoje włókna, ale niestety w momencie, kiedy ta praca tych włókien kolagenowych zostanie zbyt silnie obciążona, dochodzi do ich rozerwania, a tym samym powstania nieestetycznych rozstępów.
Mhm. Już trochę poruszyłyśmy ten temat tych składników, których należy unikać. Jakich jeszcze nie stosować w ciąży?
Na pewno retinoidów. I to jest coś, co powinno tutaj głośno między nami wybrzmieć. Absolutnie w momencie, kiedy dowiadujemy się, że jesteśmy w ciąży, odstawiamy wszelkiego rodzaju retinoidy. To nie tylko popularny retinol, ale także jego łagodniejsze formy jak retinal, czy nawet estry kwasu retinowego jak najbardziej również. Ze względu na to, że mogą wykazywać działanie teratogenne, czyli działanie, które ewidentnie oddziałuje na płód i może wywoływać wady w genetyce naszego płodu. Więc tutaj retinoidy absolutnie nie. Mówi się nawet o tym, że jeżeli tak bardzo świadomie planujemy ciążę, to już podczas tego planowania powinnyśmy zrezygnować z aplikacji zarówno tej zewnętrznej, jak i już pod żadnym pozorem nie przyjmować pochodnych witaminy A doustnie. Jeżeli jesteśmy w terapii dermatologicznej, bo raczej z tej rekomendacji kobiety stosują retinoidy, często ze wskazań właśnie na występujący na przykład przewlekle trądzik, to tutaj z lekarzem oczywiście trzeba ustalić odpowiednią odległość, ale taka zasadnicza, ogólnodostępna wiedza mówi o tym, że jest to 6 miesięcy przed zajściem w ciążę. Więc te retinoidy, tak, te retinoidy absolutnie powinniśmy odstawić i je też, ich również, przepraszam, nie używamy w okresie laktacji.
No, sporo czasu. Mhm. To jest bardzo ważne i na pewno należy to podkreślać, ale jest taki kolejny, bardziej przyziemny temat, który dotyczy większości kobiet, czyli manicure hybrydowy. Zapytaliśmy, czy można go wykonywać, bo tutaj też wiele mam ma wątpliwości. Zobaczcie, co powiedzieli nam przechodnie.
Czy możemy robić paznokcie hybrydowe?
Nie mam pojęcia, nigdy nie robiłam w paznokci, uważam, że jest to niezdrowe.
Tak. Tak, można. Hybrydowe jest takie, że jest potem się twardnie z światłem takim magicznym.
Nie wiem.
Ja bym niech zapyta lekarza prowadzącego.
Wydaje mi się, że nie ma przeciwwskazań.
Tak. Ja wykonywałam i wszystko było w porządku, także myślę, że jak najbardziej.
Teraz poprosimy o odpowiedź stosowną osobę do tego, żeby jej udzielić.
Większość ankietowanych absolutnie odpowiedziała bardzo dobrze. Tak, jak najbardziej możemy wykonywać manikir hybrydowy. Pamiętajmy o tym, że nowoczesne lakiery hybrydowe, nowoczesne lampy LEDowe, a nie UV, które wykorzystujemy do manikiru, jak najbardziej nam nie zaszkodzą. To światło emitowane przez lampy LEDowe nie przenika głębiej niż właśnie do jakby tutaj wierzchnich warstw i służy tylko i wyłącznie utwardzaniu. Jeżeli natomiast mamy tendencję do powstawania przebarwień, to jest bardzo ważne w kontekście stosowania tych metod do utwardzania paznokci, to przebarwienia są hormonozależne i pamiętajmy o tym, że w momencie, kiedy mamy tą walkę hormonalną w naszym organizmie, może również dojść do wysycania naszego naskórka w melaninę, czyli w barwnik, który koloryzuje naszą skórę i który generalnie lubimy, bo lubimy mieć lekko muśniętą słońcem skórę, ale już w momencie, kiedy pojawiają nam się nieestetyczne przebarwienia, jak najbardziej nie i one mogą także dotykać grzbietów dłoni. Więc w momencie, kiedy znamy swoje uwarunkowania genetyczne, patrzymy na swoją mamę, babcię, które właśnie opowiadają nam o tym, że w okresie okołociążowym te przebarwienia się u nich pojawiły, my też chcąc chronić naszą skórę przed takim przyjściem do salonu manikir, możemy sobie zastosować SPF 50 na grzbiety dłoni. Co prawda ta emisja tego światła jest bardzo krótka, natomiast dla naszego bezpieczeństwa jak najbardziej. I bardziej zwróciłabym to uwagę na nieskładniki aktywne, które występują w samym produkcie hybrydowym do utwardzania, bo żeby produkt kosmetyczny mógł zostać dopuszczony do sprzedaży, musi być on przetestowany, więc on nie ma szans przenikać w głąb naszych tkanek, więc to warto podkreślić. Ale o tym, co rozmawiałyśmy w kulisach naszego programu, że bardzo warto zwrócić uwagę na sterylność miejsc, z których korzystamy, żeby nie dopuścić do zakażenia, tak?
Zwłaszcza w ciąży.
Zwłaszcza w ciąży, ponieważ niestety ten na przykład zakres stosowania leków, czy przeciwgrzybiczych, czy właśnie antybiotykoterapii, jeżeli trzeba byłoby ją włączyć po takim zakażeniu, mamy bardzo mocno ograniczony i myślę, że tutaj to jest kluczem do tego, żeby wybierać gabinety, które pracują razem ze sterylnymi pakietami i myślę, że to warto, żeby wybrzmiało, żebyśmy miały świadomość tego, że jako klientki my możemy zażądać od osoby, która wykonuje nam stylizację manikir czy też pedikir, bo nie tylko mówimy o paznokciach u dłoni, ale także u stóp, żeby nam pokazała, że produkty, których używa, czyli te metalowe narzędzia, są sterylne. Nie tylko zdezynfekowane, ale także właśnie sterylne i przeszły proces autoklawowania.
Super, to jest bardzo ważna informacja dla wielu mam, które gdzieś tam bardzo, bardzo dbają o to, żeby ich ciąża była bezpieczna. Ale porozmawiajmy teraz o tych, które bardzo by chciały różne zabiegi wykonywać i te paznokcie hybrydowe to jest tylko taki wstęp do tej pielęgnacji, którą mają gdzieś tam w rutynie sprzed ciąży. Więc jakie zabiegi możemy wykonywać w czasie ciąży oprócz tych paznokci hybrydowych?
Jest już bardzo duże portfolio, którym dysponujemy jako kliniki estetyczne, kliniki kosmetologii, medycyny estetycznej, które służą nam w ciąży, ponieważ pamiętajmy o tym, że ciąża to jest szczególny czas nie tylko pod względem tego, że pojawi się na świecie za kilka miesięcy maleństwo, ale także zmienia się bardzo nasz układ hormonalny, a tym samym zmienia się nasza skóra, bo nasza skóra jest hormonozależna i to musimy pamiętać. Jedne kobiety pięknieją w ciąży, inne mają wrażenie, że ta uroda jest im odbierana i to nie odbiera maluch tej urody, czy jej dodaje, ale właśnie ta walka hormonalna, która dzieje się bardzo takim zmiennym, szybkim, dynamicznym tempem w naszym organizmie. Sama wiem, co mówię, bo ja akurat i moja skóra w okresie ciąży niestety nie należała do tych najlepszych i właśnie szczególnie w pierwszym i drugim trymestrze ciąży doświadczyłam bardzo dużych problemów trądzikowych. I trądzik u osoby dorosłej w okresie ciąży jest absolutnie zjawiskiem, które może wystąpić. Nie jest to żadna patologia, jest to po prostu wynik właśnie, podkreślmy cały czas tej gry hormonalnej i na szczęście mamy bardzo szerokie portfolio zabiegów, zabiegów oczyszczających, detoksykujących, z bardzo mało agresywnymi składnikami aktywnymi, bo nowoczesna kosmetologia to nie tylko high-tech, czyli te sprzęty wysokoenergetyczne, ale również wykorzystanie terapii manualnych, terapii tak zwanej kosmetologii białej, gdzie możemy wykonywać oczyszczania różnego rodzaju bez użycia sprzętów wysokoenergetycznych, takich jak ultradźwięki, bo tutaj nie rekomendowałabym absolutnie właśnie takich energetycznych urządzeń, ale możemy wykonywać właśnie kosmetologię białą, pielęgnacyjną, oczyszczanie, lekkie peelingi chemiczne, szczególnie jeżeli mama zna te produkty, korzystała wcześniej.
Które będą takie najdelikatniejsze?
Migdałowy kwas, azelainowy, niskie stężenia kwasu salicylowego również wchodzą w grę. W pielęgnacji domowej niskie stężenia nadtlenku benzoilu będą świetnie działały przeciwtrądzikowo, więc naprawdę mamy szerokie spektrum. Odstawiamy retinoidy, odstawiamy kwas na pewno glikolowy w wysokich stężeniach, salicylowy w wysokich stężeniach, czy kwas trójchlorooctowy, bardzo też często stosowany właśnie w takich terapiach przeciwtrądzikowych. Ale głównie u kobiet w ciąży, z mojego doświadczenia, jakby jako przyszłej mamy plus moich klientek, zdecydowanie zauważam, że największą potrzebę wykazują one w kierunku nawilżania skóry. Czyli to samo, co w przypadku ciała. Ta odbudowa płaszcza hydrolipidowego, poprawa elastyczności jak najbardziej tak. I tutaj naprawdę, czy takie zabiegi nawet aparaturowe, jak infuzja tlenowa, Właśnie takie oczyszczanie wodorowe, oczyszczanie manualne, maski pielęgnacyjne, jak najbardziej tak. Co ważne też myślę, to masaże manualne. Nie bójmy się masaży twarzy, nie bójmy się masażu czy kobido, czy maderoterapii. Maderoterapia to taki, myślę, game changer, jeżeli chodzi o przyszłą mamę, ponieważ jest to kolumbijski masaż, niezwykle przyjemny, wykonywany przy takich użyciu specjalnych narzędzi, które nas świetnie, uwaga, detoksykują. Więc też odtoksyczniamy tą naszą skórę, a wiadomo, że przyszłe mamy bardzo często cierpią na obrzęki limfatyczne. I to wcale nie tylko dolnych partii, takich jak nogi czy kończyn górnych typu dłonie czy ramiona, ale również obrzęki limfatyczne w obszarze twarzy. Mówi się, o tak, mamunia tak przybrała.
Buzia też często jest spuchnięta taka.
Często to nie są nadmierne kilogramy, ale to jest właśnie obrzęk limfatyczny i możemy świetnie wspomóc właśnie drenaż dzięki zastosowaniu takich zabiegów manualnych z dobrą, dobraną pielęgnacją.
I dzięki temu też czuć się piękniej i tę ciążę lepiej przeżywać, również psychicznie.
Dokładnie, bo to jest bardzo ważny temat, o którym ja uważam, że się zdecydowanie za mało mówi, bo to dla kobiety oczywiście jest okres totalnego szczęścia, szczególnie jeżeli ta ciąża jest planowana, jeżeli jesteśmy w idealnym momencie naszego życia i jakby chcemy powiększyć naszą rodzinę i jeszcze przebiega ona prawidłowo, ale często nie akceptujemy swojej zmiany ciała. Sama miałam dokładnie takie odczucia i dolegliwości, kiedy to ciało drastycznie się zmienia, szczególnie właśnie w tym drugim trymestrze, gdzie przybieramy na wadze, gdzie zmienia się ten układ. Mówi się o tym, że właśnie czujemy się takie opuchnięte, tak? I tutaj też warto zwrócić moim zdaniem uwagę w kierunku ciała i tego, że naprawdę są zabiegi, które możemy wykonywać na ciało. I znowu podkreślę, usuwamy wszelkie technologie, które emitują energię, typu fala radiowa, ultradźwięki, HIFU. Absolutnie to nie są zabiegi, które wykonujemy u kobiet w ciąży, ale mamy popularne zabiegi typu endermologia. I tutaj warto zwrócić uwagę na to, że od drugiego trymestru, bo pierwszy trymestr jest takim trymestrem, w którym absolutnie odpuściłabym sobie jakąś dodatkową stymulację, ale już w drugim i trzecim trymestrze, kiedy nabieramy tej wody, kiedy to nasze ciało się zmienia, kiedy właśnie ta nasza skóra potrzebuje takiego fitnessu, żeby te włókna kolagenowe, elastynowe lepiej pracowały, zdecydowanie, jeżeli możemy sobie na to pozwolić, wybierajmy zabiegi endermologii, ponieważ one są przebadane. To bardzo ważne, że mamy na to dokumentację medyczną, że możemy wykonywać takie zabiegi, jeżeli oczywiście ciąża przebiega prawidłowo. To jest warunek konieczny i tutaj nie możemy dyskutować z jakimkolwiek zaburzeniem zdrowotnym. Natomiast jeżeli ciąża przebiega prawidłowo i chcemy poprawić elastyczność naszej tkanki, wspomóc ten układ limfatyczny, a jednocześnie przeciwdziałać celulitowi chociażby wodnemu. Przecież te problemy estetyczne nie znikają na te 9 miesięcy, Często borykamy się z nimi cały czas.
Jeszcze się czasami namnażają.
Namnażają, dokładnie. I na przykład taka endermologia może być super uzupełnieniem nie tylko w kontekście drenażu limfatycznego czy działania przeciwcellulitowego, ale także właśnie poprawa elastyczności będzie wpływała na zmniejszenie się takiego potencjału do namnażania właśnie rozstępów. Więc tutaj, no słuchajcie, samo zdrowie, tylko żeby wykonywać je właśnie w dobrych miejscach, które mają certyfikację na to, aby pracować z kobietami w ciąży i to jest moim zdaniem bardzo istotny punkt. Dodatkowo masaże manualne wykonywane przez fizjoterapeutów, tak? Naprawdę ja w kontaktach takich moich branżowych właśnie z fizjoterapeutami bardzo często rozmawiając, poruszam temat, jak duża grupa kobiet przychodzi na masaże ogólnie takie relaksacyjne. I słuchajcie, to jest zaledwie kilka procent. Kobiety się bardzo boją tego typu zabiegów, a niesłusznie, bo znowu w rękach profesjonalistów jesteśmy bezpieczne i trzeba to podkreślać.
Sporo już porozmawialiśmy o tym samopoczuciu kobiet w ciąży pod kątem ich zmieniających się ciał, a że zbliża się lato, to zapytaliśmy naszych przechodniów o to, czy można się opalać w ciąży albo używać samoopalaczy. Zobaczcie, jakie mają opinie.
A możemy się opalać?
No myślę, że odrobinę, tak, ale to tak, nie wiem, 10 minut, 15 minut dziennie. Jest się narażonym na pewno w ciąży bardziej na takie negatywne reakcje na słońce, jakieś uczulenia.
A nakładać samoopalacz?
Nie mam pojęcia, jak to działa. Nie wiem, nigdy nie nakładam samoopalacza, więc nie podoba mi się efekt po samoopalaczu, więc nie mam pojęcia, nigdy się tym nie interesowałam.
A możemy się opalać?
Chyba tak, no to jest skóra tylko, nie?
No tak, no. Mi się wydaje, że tak.
Rozsądnie tak.
To zależy, czy w ciąży występują pewne dolegliwości wątrobowe czasami i myślę, że tego typu kosmetyki nie byłyby wskazane.
Opalać się na pewno tak, ale nie na takim słońcu, takim naprawdę, tak jak jest bardzo gorąco. Samoopalacza nie wiem, bo nie używałam nigdy, więc nie wiem.
Nie, tego bym chyba nie zrobiła.
To jak to jest z tym opalaniem się i z tym samoopalaniem się?
Samoopalanie, a opalanie dwie zupełnie inne sprawy i rzeczywiście tutaj podkreśliłabym, że opalanie szczególnie w ciąży, ale w ogóle nie jest zdrowe dla naszej skóry ze względu chociażby w kontekście profilaktyki czerniaka, tak?
<laughs>
Tutaj musimy o tym pamiętać. Wytworzenie się witaminy D naprawdę się zadzieje w momencie, kiedy tylko nas muśnie słońce i jesteśmy również wysmarowane produktami SPF, czyli kremami do pielęgnacji ciała i twarzy.
Ale możemy ją też suplementować dodatkowo. Natomiast w kontekście samoopalaczy jestem jak najbardziej na tak. Dihydroksyaceton nie przenika do naszego krwiobiegu. Niech to wybrzmi głośno. Jest to składnik, który kumuluje się tylko w naskórku i barwi on tylko i wyłącznie naskórek, który jest po prostu wymywany razem z taką codzienną pielęgnacją naszego ciała. Ta kolorystyka utrzymuje się maksymalnie kilka dni. Zapewne stosowałaś też samoopalacz, doskonale wiesz, że on się po prostu wymywa z naszego ciała. Jedyne, co może być drażniące, to często ten dihydroksyaceton, który jest składnikiem aktywnym w samoopalaczach, ma taki dosyć mocno specyficzny zapach, który mnie osobiście w ciąży przeszkadza. Sama często korzystam z mgiełek samoopalających i rzeczywiście ten zabieg jest dla mnie mocniej taki drażniący. Zabieg w kontekście oczywiście pielęgnacji domowej, ale możemy też zastosować oczywiście takie samoopalanie się w formie opalania natryskowego. Tutaj tylko trzeba zwrócić uwagę, że wtedy jest rozpylany ten środek i rzeczywiście może on gdzieś też w oparach się pojawić, więc tutaj bym dozowała sobie tą przyjemność w ramach ewentualnej jakiejś potrzeby czy jakiegoś spotkania towarzyskiego, na którym nam bardzo zależy, żebyśmy wyglądały pięknie, to jak najbardziej. Natomiast na co dzień myślę, że ewentualnie stosowanie takiego samoopalacza w domu w formie właśnie kremu, balsamu, przy użyciu specjalnej rękawicy jak najbardziej tak. A wracając jeszcze do opalania, to koniecznie w ciąży stosujmy SPF-y. SPF-y minimum 30, a najlepiej ja rekomenduję 50 na całe ciało, łącznie z twarzą, w takiej codziennej rutynie pielęgnacyjnej. Oczywiście nie mówimy o pogodzie, w której nosimy zakryte ubrania, natomiast w momencie, jeżeli właśnie jest to już okres wiosenno-letni, to pamiętajmy o tym, żeby to ciało również kremem z SPF smarować.
Porozmawiałyśmy trochę o tych obrzękach i o różnych zabiegach. A jak z tymi zabiegami na ciało właśnie? W momencie, kiedy chcemy już troszeczkę odkryć na przykład nogi, bo jest coraz goręcej, no i tu nagle się okazuje, że pojawiają się i obrzęki, i gdzieś jakiś celulit. Jak z tym walczyć w trakcie ciąży?
Tutaj przede wszystkim takim absolutnie must have w moim odczuciu zabiegiem domowym jest szczotkowanie ciała.
Bezpiecznie.
Szczotkowanie ciała, czyli użycie takiej specjalnej szczotki z dosyć ostrym włosem, ale to my dozujemy jakby intensywność pracy tej szczotki na nasze ciało i wykonywanie go regularnie, nawet słuchajcie, codziennie, nie jesteśmy się w stanie przeszczotkować, więc jak najbardziej tak, zawsze taki masaż szczotką wykonujemy w kierunku serca, czyli najczęściej od kończyn dolnych w kierunku właśnie górnych, łącznie z przedramionami, z ramionami. Możemy bardzo delikatnymi ruchami, takimi okrężnymi, przemasować również brzuch, okolice talii, pośladki, tak żeby też stymulować tą skórę. Ja mam takie odczucie osobiście, że moje przyszłe dziecko uspokaja się w momencie, kiedy ja szczotkuję swoje ciało. Jest to dla niego przyjemne.
No, bo szczotkowanie jest chyba nawet taką metodą relaksacji w ogóle, nie tylko urodowe.
Dokładnie. Dokładnie, to jest super sposób na to, żeby też zacząć tak obcować ze swoim ciałem, żeby się po prostu do niego przyzwyczajać, a jednocześnie możemy właśnie pobudzać tą limfę i w momencie, kiedy wracamy po całym na przykład dniu pracy i mamy takie uczucie ciężkości, to to szczotkowanie powinno być pierwszym ruchem, który możemy sobie tutaj wykonać. Dodatkowo świetnie sprawdzają się, to jest moje odkrycie tego okresu ciążowego, sole drenujące. Są już marki na polskim rynku dostępne, które właśnie posiadają tak zwane sole drenujące. Jest to produkt taki żelowy, który możemy sobie aplikować na szczególnie kończyny właśnie dolne i górne, które wspomagają drenaż limfatyczny naszej skóry. Więc tutaj już mamy taki, słuchajcie, mini zabieg we własnej łazience, wcale niedużymi kosztami i niedużym też czasem, nakładem czasu. Następnie olejowanie, to co wspominałyśmy na samym początku naszej rozmowy, olejowanie jest absolutnie kluczem do tego, aby poprawić elastyczność, płaszcz hydrolipidowy i też jeżeli poprawimy elastyczność tej skóry, jeżeli ją uwodnimy, to ona będzie optycznie lepiej wyglądać i my będziemy ją zdecydowanie bardziej akceptować i minimalizujemy ryzyko powstawania rozstępów. To nie jest 100% pewności, że jeżeli zachowamy się w stosunku do tej skóry z takim szacunkiem, o którym opowiadamy, czyli szczotkowanie, solo, olejowanie, to na 200% nie powstaną nam rozstępy. Natomiast jest to bardzo dobra profilaktyka i jeżeli powstaną, to na pewno mniejsze niż gdyby nie powstały, bo pamiętajmy o tym, że niestety powstawanie rozstępów bardzo często jest genetyczne. Takie genetyczno-zależne, tak? Jeżeli nasza mama zgłasza nam, że podczas ciąży doszło do dużych rozstępów na jej ciele, no to my musimy być szczególnie ostrożne, ale żyjąc w XXI wieku z takim sztabem super kosmetyków, możemy to jak najbardziej niwelować. I to jest takie działanie w warunkach domowych. Dodatkowo peelingi. Nie bójmy się wcale peelingów solnych, na przykład z solą himalajską jak najbardziej. Możemy tutaj dodatkowymi ruchami takimi okrężnymi pod prysznicem to ciało stymulować, poprawiamy wtedy mikrocyrkulację, zmniejszamy możliwość powstawania obrzęków, ale także celulitu włóknistego i wodnego, więc jest to świetne uzupełnienie.
I wspomniana już przeze mnie endermologia. No to jest taki zabieg, który już wybrzmiało to słowo, ale jest naprawdę game changerem dla kobiet w ciąży i to jest ogromna ulga. I warto podkreślić, że endermologia to nie jest tylko wpływ na poprawę naszego wyglądu estetycznego, ale także mamy badania, które podkreślają, że podczas zabiegów endermologii pobudzamy nasz układ hormonalny, tym samym obniżamy kortyzol, a podwyższamy poziom serotoniny, czyli hormonu szczęścia. A obniżenie już poziomu kortyzolu będzie wprowadzało w taki stan relaksacji, a ciało zrelaksowane zupełnie inaczej się stymuluje. W momencie, kiedy nasze ciało jest zestresowane, mamy wysoki poziom kortyzolu, a w ciąży tych powodów do zmartwień jest naprawdę całkiem sporo.
Tak.
Zresztą myślę, że dokładnie,
Wyobraźnia działa fantastycznie, więc można sobie różne problemy stworzyć.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Więc ten nadmiar kortyzolu w naszym organizmie nam absolutnie nie służy. Więc tutaj dzięki takiej sesji już 40-minutowej możemy przynajmniej o około 20% obniżyć, a nawet i więcej ten poziom kortyzolu. Więc to jest taki warunek negocjacyjny, się śmieję, do tego, żeby wynegocjować budżet na zabiegi pielęgnacyjne w domu.
Warto dbać o siebie i mam nadzieję, że z tą myślą Was zostawiamy. Nie bójcie się dbać o swoje piękno, zarówno te wewnętrzne, jak i te zewnętrzne. Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję.
Ze mną była kosmetolog Dagmara Nowak-Barańska.
Dziękuję.